Może jak mu urodzisz dziecko, to on się ogarnie, weźmie się za siebie. To was zjednoczy, on zobaczy to maleństwo, się wzruszy i wasza miłość się umocni. Większej bzdury od tego dawno nie słyszałem. To straszne jest, kiedy ludzie tak myślą sobie, doradzają, że jak słabo między nami problemy w małżeństwie rok po ślubie czy dwa, to może trzeba już urodzić dziecko, to wtedy skupimy się na tym dziecku, ono nas zjednoczy, to ten wspólny, to te wspólne szczęście, ta miłość do tego dziecka, troska o niego. I my nie będziemy wtedy się może kłócili. Straszna lipa takie myślenie, gdzie dziecko jest taką, takim lekarstwem na, na rozwiązywanie problemów własnych, że to jakby narzędzie do tego, żeby poprawić jakieś nasze relacje, a więc deficyt, jakieś zapełnienie własnej dziury. To się nie da. To z gruntu jest skazane na niepowodzenie, ponieważ rodzi się dziecko nie z miłości, tylko z samolubnych pobudek. Miłość nie szuka własnej korzyści, a więc jak ktoś chce rodzić, żeby rozwiązywać własne problemy, to, to to jest samolubne. A więc fundament jest już, już zły. Jak ktoś będzie mówił, że to pomogło i gdzieś tam rozwiązało problemy, to taki totolotek, że po prostu aż mi się ręce opadają. Ja jestem za tym, żeby dawać szczęście dzieciom, żeby rodzić i dbać o nie. Rodzice powinni być przygotowani, powinni być w dobrej kondycji, szczęśliwi ze sobą, żeby to dziecko miało fundament bezpieczeństwa i miłości do siebie rodziców. I tylko wtedy trzeba rodzić, nie kiedy są wątpliwości, kiedy rodzice są do tego przygotowani. I kiedy się przygotowali w związku z tym, co to jest wychowanie dziecka, co to znaczy być rodzicem, poczytali książki, byli na kursie, porozmawiali, są byli odpowiednio dorośli, przygotowani do tego i wtedy rodzą, bo po narodzeniu dziecka nie będzie już czasu na to, żeby cokolwiek przeczytać. Nie będzie i to będzie tylko eksperymentowanie z wychowaniem. Nie będzie już możliwości jak-, jakiegokolwiek analizowania swoich obowiązków. To będzie czas na realizację tego, do czego się wcześniej przygotowaliście. I jak rodzice się nie przygotowywali do narodzin, do wychowywania dzieci, to tam już tego się nie da zrobić. To będą, to będzie tylko eksperymentowanie z własnymi pomysłami, zastosowywanie, robienie tego, co, co mi robiono. I niektórzy powtarzają to same błędy, które mieli poprzez, yy, w domu własnym rodzicielskim, kiedy byli wychowywani i nic innego nie przekażą.
I to straszne jest, kiedy jest problem alkoholowy i mąż dużo pije i ktoś myśli, że jak ja urodzę mu dziecko, to on się ogarnie i przestanie pić. No to już jest tragedia, ponieważ to dziecko będzie skazane na, na patologię w domu, bo uzależni-, problem alkoholowy się tylko rozwija i jest trudno go rozwiązać. I na pewno narodziny dziecka tego problemu nie rozwiązują. Z tym trzeba, to trzeba poważnie potraktować i poważnie do tego podejść. I potrzebna jest terapia, potrzebne są wysiłki. I takie pomysły są po prostu, no, tragiczne, że <laughs> ogarnie się, przestanie pić, bo zobaczy własne dziecko. Jedno, drugie, trzecie. Ono nie, nie wpłynie w ten sposób sto procent. To dodatkowe obowiązki, dodatkowe kłopoty, dodatkowy stres dla obojga rodziców, te dzieci. Trzeba być przygotowanym, silnym do tego emocjonalnie, żeby planować narodziny dziecka.